Motoryzacja przyszłości to jest temat na dziś. Paweł Oksanowicz, witam Was i zapraszam na pół godziny poświęcone i biznesowi, i społeczeństwu, a jak się przekonacie dzisiaj, także samochodom i motoryzacji oglądanej z różnych punktów widzenia. Na początek, jak mi się wydaje, należy w ogóle wsiąść do samochodu i ruszyć w trasę. Mam nadzieję, że sama jazda będzie i przyjemna, i poniekąd owocna w odkrycia dotyczące tego, jak będzie wyglądać motoryzacja przyszłości. Czy będziemy mieć z niej taką samą przyjemność jak z tej tradycyjnej, spalinowej? A więc zapraszam na weekendową przejażdżkę w programie Bizon Biznes Odpowiedzialny i Nowoczesny w Muzo FM, ale nie jestem sam.
Robert Przybylski, Rzeczpospolita.
Robercie, porozmawiajmy o trendach w nowoczesnej motoryzacji. Na początku weźmy na warsztat samochody hybrydowe, czyli z napędem elektrycznym i spalinowym równocześnie. Czy to będzie motoryzacja masowa w Twoim przekonaniu?
Wydaje mi się, że tak, że to już się powoli dzieje. Wystarczy popatrzeć na niektóre marki, które nawet modele segmentu B mają już w wersji hybrydowej i one się przyjmują. To są już wielkości sprzedaży kilkadziesiąt tysięcy aut rocznie, więc spore liczby, to już jest masowa produkcja. W przypadku aut luksusowych, znowu sięgając do chociażby Lexusa, praktycznie tam nie ma samochodów niehybrydowych. Wszystkie modele są już z napędem mieszanym, zatem jest to coś, co jest handlowo, technicznie, kulturowo nawet zaakceptowane przez klientów.
No właśnie te zmiany kulturowe są chyba dosyć istotne, bo jednak głośny silnik spalinowy jest przedmiotem marzeń małych chłopców, potem dorastających mężczyzn i w ogóle mężczyzn. Jak to się stało w ogóle, że samochody hybrydowe, czyli te ciche, gdzie decybele, które wydobywają się z silnika, już nie odgrywają takiej roli?
Znaczy na pewno w przypadku silników spalinowych mamy ten dramatyzm sytuacji, kiedy coś nam brzęczy pod maską, samochód się zrywa, jest ta korelacja dźwięku i osiągów samochodu, czego do tej pory nie było w hybrydach i zresztą to było krytykowane przez większość użytkowników, do czego się firmy zresztą odniosły i w tej chwili najnowsze generacje hybryd są już tak skonstruowane, że dźwięk silnika odpowiada też zjawiskom dynamicznym samochodu. Mając na przykład do wyboru długą trasę hałaśliwym samochodem albo długą trasę cichym samochodem, no chyba każdy wybierze jednak ciche auto. Mimo że też trzeba zaznaczyć, że hybrydy nie są idealne na dłuższe trasy, bo jednak hybryda wykorzystuje energię hamowania i tutaj na tym polega ten cały techniczny zysk w postaci mniejszego zużycia paliwa. Na długich trasach tego oczywiście nie mamy.
A co się stanie z tą motoryzacją już przestarzałą? Z tą całą masą samochodów, milion używanych samochodów rocznie pojawia się w Polsce. Kiedy należałoby wyznaczyć sobie taki termin, że należy po prostu już zostawić samochód spalinowy na boku, bo amortyzacja części już będzie zbyt droga, technologia będzie już przestarzała, a cały świat, właśnie całe otoczenie już przestawi się na hybrydy.
Myślę, że żadna administracja rządowa nie zdobędzie się na takie postawienie sprawy, bo jest to indywidualna kwestia każdego użytkownika i właściciela samochodu. On musi ocenić, czy mu się opłaca eksploatować dalej, dalej samochód, czy powinien zmienić egzemplarz. Natomiast widać, chociażby po zachowaniu taksówkarzy, że hybrydy zdobywają akceptację. Coraz więcej nawet używanych samochodów jest ściąganych z zachodu w wersji hybrydowej, ponieważ właściciel wylicza, że to mu się opłaca.
A teraz porozmawiajmy o tym aspekcie, w jaki sposób administracja centralna może kształtować motoryzację. Jak twoim zdaniem to powinno wyglądać, czy też jak to wygląda w proporcjach? Kto tak naprawdę decyduje o, no załóżmy, normach emisji dwutlenku węgla? Czy tutaj rząd powinien narzucać swoją wizję? Czy to raczej firmy motoryzacyjne starają się same z siebie, wynalazkami obniżać emisyjność swoich produktów?
Te sprawy nie są dyskutowane na szczeblu krajowym, chociaż rządy krajowe też są konsultowane, ale decyzje i główna dyskusja odbywa się między Komisją Europejską a przedstawicielami branży samochodowej. I dopiero na tym poziomie ustalany jest długofalowy plan, długofalowa strategia postępowania. Jakie te normy będą, jak one będą mierzone, to są bardzo szczegółowe rozważania, powstają z tego księgi grube na, podejrzewam, pół metra. I dopiero na podstawie tych ustaleń rządy mają drugi krok, czyli pojawiają się kwestie podatkowe. Czy podatkami wspieramy takie, a nie inne, albo rozwiązania, albo ewentualnie jakościowe sprawy, czyli na przykład, nie wiem, za mniejszą emisję CO2 płacimy mniejsze podatki, albo za mniejszą emisję spalin płacimy mniejsze podatki. W przypadku ciężarówek polski rząd wprowadził to. Czyli ciężarówki mające czystsze spaliny płacą mniejsze myto. Ciężarówki z brudniejszymi spalinami płacą myto wyższe, więc tutaj jest jakaś polityka wyraźna. Natomiast w przypadku aut osobowych jedyna polityka sprowadza się do akcyzy, czyli do obłożenia wyższym podatkiem akcyzowym samochodów z silnikami o pojemności powyżej 2 litrów.
Mieliśmy opłatę recyklingową, ale ona już zniknęła.
No i teraz właśnie jest pytanie, czy to jest zasadne, dlaczego pozbywać się tych pieniędzy, tym bardziej, że widzimy cały czas po statystykach, że głównie sprowadzane są samochody powyżej 10-letnie. I ich udział cały czas rośnie w tej puli, tak jak wspomniałeś, ponad 700 tysięcy aut. Więc jest pytanie, czy rząd powinien wspierać sprowadzanie z aut coraz starszych, które już młodsze nie będą, więc one będą szybciej musiały potem być wymieniane. No, mam mieszane odczucia, szczerze mówiąc, i chciałbym też kiedyś zobaczyć wyliczenia Ministerstwa Finansów, dlaczego akurat tak to wygląda, a nie inaczej i jakie są ogólne przemyślenia dotyczące tego problemu.
No tak, w Niemczech działa system podwyższonych ubezpieczeń. Jeśli twój samochód przekracza określone limity wiekowe, to można rozwiązać chociażby w ten sposób.
Oczywiście, że tak i Trzeba też powiedzieć, że w Polsce do niedawna nawet nie wiedzieliśmy, czy samochód był na stacji diagnostycznej. To można było tylko sprawdzić w postaci wyrywkowych kontroli, przeglądając dowód rejestracyjny samochodu. Więc no, tych różnych rozwiązań jest sporo i Polska naprawdę jest na szarym końcu. I znowu jest pytanie, dlaczego? Dlaczego przez tyle lat był wspierany, bo uważam, że jednak był wspierany import aut używanych i to coraz starszych. A przecież to można było, myślę, że zrobić inaczej i wprowadzać pewne ograniczenia, albo wiekowe, albo właśnie dotyczące na przykład samochody powyżej Euro 3 czy powyżej Euro 4, żeby odciąć te najstarsze samochody, które tak naprawdę uważam, że będą tylko wyłącznie skarbonkami, będą zatruwały nasze środowisko, a przecież wiemy, że duże, szczególnie duże miasta w Polsce mają najbardziej zatrute środowisko spośród miast europejskich. Zapylenie jest duże, jest duże stężenie różnych substancji trujących i to po części wynika właśnie ze starego parku samochodowego.
I teraz wracając do tego wątku, który poruszyliśmy na początku naszej rozmowy, czyli do napędu tych samochodów przyszłości. Hybryda wydaje się takim progiem do w ogóle zelektryfikowania samochodów osobowych. Tutaj też świat chyba obserwuje wzrastający popyt na takie samochody.
Popyt rośnie, ale też trzeba zwrócić uwagę na to, że Unia Europejska i przemysł samochodowy umówiły się na cały czas spadającą wysokość średniej konsumpcji paliwa, czyli tak zwanej emisji CO2. W tej chwili to jest 130 gram. W 2020 roku średnia emisja floty ma wynosi 95 gram CO2 na kilometr, co oznacza, że samochody muszą spalać coraz mniej. Jeżeli mam spalać coraz mniej, no to diesel był jednym z rozwiązań, ale on był dobry powiedzmy właśnie do tych 120-130 gram na kilometr. Poniżej tej bariery trzeba znaleźć inną technologię. Możliwe, że rozwiązanie będzie na przykład napęd hybrydowy. Na razie wygląda na to, że on jest najpraktyczniejszy, ponieważ zapewnia nam dostęp do infrastruktury paliwowej, czyli taką hybrydę jest łatwo zatankować, a silnik spalinowy ładuje przy okazji podczas jazdy akumulator, czyli nie musimy szukać gniazdek, których no w Europie czy w Polsce na razie nie ma zbyt wiele. Wobec tego to jest takie połączenie właśnie dwóch światów, tego elektrycznego, do którego nie ma infrastruktury, i spalinowego, który co prawda nas truje, ale jest infrastruktura i przynajmniej można zatankować samochód.
A ty sam chciałbyś jeździć elektrycznym samochodem?
Znaczy ja bym nie miał oporu z tym, że to jest samochód elektryczny, natomiast ja sobie tylko życzę, żeby on miał taką funkcjonalność, jaką ma mój jedyny samochód. Ja mam kompakta, czasami jeżdżę do teściowej i muszę zrobić w ciągu dnia ponad 400 km i mniej więcej podobnego zasięgu bym oczekiwał od samochodu elektrycznego. Jeżeli takie będą samochody elektryczne, wtedy ja nie będę miał oporu, żeby kupić sobie taki samochód, bo uważam, że już w tej chwili widać, że technologie produkcji akumulatorów są na tyle opanowane, że zestawy powinny przetrwać powiedzmy 10 lat. Okej, to jest jeszcze cały czas mniej niż samochodów benzynowych, Ale jeżeli będzie tańsze paliwo, czyli będzie tańszy prąd, nie będzie obłożony tak wysokimi podatkami jak paliwa płynne, to się będzie przynajmniej iluś tam pierwszym właścicielom opłacało i jeżeli będzie ten zapewniony właśnie opłacalność całego interesu, samochody elektryczne będą bardzo dobrym rozwiązaniem.
A jak można rozwiązać długość tankowania samochodu elektrycznego?
No podejść było kilka. Pamiętamy firmę Better Place, która w Danii, w Izraelu próbowała tworzyć sieć wymiennych akumulatorów. Zbankrutowała ta firma, to jest zbyt drogie rozwiązanie. Firma Tesla próbuje ładować samochody przy pomocy super szybkich ładowarek. Powiedzmy takie załadowanie dużego akumulatora prawie do pełna to jest około pół godziny, więc no to jest coś, co jest do przyjęcia, powiedzmy. Natomiast no, hybryda czy plug-in hybrid, czyli ta hybryda ładowana z gniazdka, jest znowu takim rozwiązaniem pośrednim, które zapewnia nam w miarę duży zasięg silnika z napędem benzynowym, a jednocześnie daje nam to wspomaganie silnika elektrycznego, które może się przydać albo podczas jazdy miejskiej, gdzie nie chcemy na czas emitować spalin, albo ewentualnie wspiera silnik elektryczny, czyli spada nam zużycie paliwa.
A kiedy twoim zdaniem samochody elektryczne osiągną zasięg pół tysiąca kilometrów?
To jest dobre pytanie. Ja mogę tylko zacytować tutaj przedstawiciela pewnej firmy produkującej akumulatory, który 2 lata temu obiecywał 2 razy lepsze akumulatory. Podobno już BMW takie akumulatory ma i od maja będzie można zamawiać BMW i3, czyli całkowicie elektryczny model właśnie z 2 razy wyższym zasięgiem. Więc zobaczymy, może to już jest, może jesteśmy właśnie na progu takich przełomowych zdarzeń.
Z Robertem Przybylskim, dziennikarzem motoryzacyjnym z dziennika Rzeczpospolita, spotkamy się jeszcze dzisiaj. A teraz w programie Bizon, biznes odpowiedzialny i nowoczesny w Muzo FM, goszczę przedstawicielkę firmy wspomnianej na końcu rozmowy. To Katarzyna Gospodarek. Rozmawiamy o tym, jak rozwój motoryzacji wygląda od strony firmy, która prowadzi swoją działalność, starając się zachować zrównoważenie w produkcji samochodów i ich oddziaływaniu na środowisko.
Zrównoważony rozwój jest rzeczywiście bardzo ważny w naszej firmie i to jest element strategii prowadzenia biznesu. Od produkcji przez relacje z pracownikami po produkt, który oczywiście jest najbardziej widoczny na ulicach.
Samo hasło zrównoważony rozwój może niewiele mówić, oprócz tego, że wzbudza zainteresowanie, a u innych także i powątpiewanie, że to jest po prostu <clears throat> sfera fantazji.
Myślę, że najlepiej jest to wytłumaczyć i pokazać na przykładzie właśnie najbardziej widocznego elementu naszej działalności, czyli samochodów. I rzeczywiście BMW Group od bardzo wielu lat wprowadza wiele elementów, wiele technologii, które mają na celu obniżenie emisji CO2 i tym samym też jednocześnie obniżenie spalania w naszych samochodach. I my mamy takie dwa podejścia, dwie równoległe jakby ścieżki. Pierwszą z tych ścieżek jest ścieżka, którą nazywamy ewolucyjną. I to jest optymalizacja stała naszych tradycyjnych samochodów o tradycyjnych napędach z silnikami spalinowymi. I w ramach tak zwanej strategii Efficient Dynamics właśnie staramy się za pomocą przeróżnych technologii obniżyć CO2 i mamy tutaj na tym polu rzeczywiście spore sukcesy. Naszym celem jest obniżenie emisji CO2 w naszej flocie nowych aut O 50% do 2020 roku, porównując to do bazowego roku 1995. I w tym momencie za rok 2015 już nam się to udało obniżyć o 40%. I w tej chwili nasza średnia emisji CO2 dla naszej europejskiej floty nowych samochodów to 127 gramów, więc jest to rzeczywiście spore osiągnięcie. I na tym przykładzie właśnie najlepiej widać ewolucyjne podejście. Najnowsze samochody, które w tej chwili wprowadzamy, hybrydy plug-in, emitują 44 do 49 gramów CO2, więc jest to rzeczywiście bardzo duży postęp. A drugą ścieżką, taką równoległą, jest rewolucja. I tutaj BMW bardzo dużą uwagę przywiązuje do opracowywania tak zwanych alternatywnych napędów. Chcemy być liderem w zakresie elektromobilności. Bardzo dużo tej uwagi temu poświęcamy i tutaj myślę, że wspaniałym przykładem jest BMW i3, czyli elektryczne auto, które zostało opracowane z myślą o wspieraniu rozwiązywania problemów wielkich aglomeracji, wielkich miast, gdzie wszyscy wiemy, jakie są kłopoty z jakością powietrza, z też intensywnością ruchu drogowego. I takie właśnie auto elektryczne opracowywane z myślą o ruchu miejskim, które są bezemisyjne w trakcie jazdy, są bardzo dobrym rozwiązaniem i bardzo się cieszymy też, że i3 na polskich drogach już jeździ. I oczywiście pracujemy też nad innymi tego typu samochodami. Myślę, że naszym rewolucyjnym podejściu może świadczyć na przykład wprowadzenie na rynek sportowego auta, które nie jest sportowym autem, jakie znamy do tej pory, tylko sportowym autem przyszłości. Mam tutaj na myśli BMW i8, które jest designersko niesamowite, ma wspaniałe osiągi, a jednocześnie pali niewiele ponad 2 litry paliwa na sekundę. Jest to też auto właśnie hybrydowe.
Była to Katarzyna Gospodarek, firma BMW. Nie takim samochodem, o jakim powiedzieliśmy na końcu, ale z napędem hybrydowym miałem okazję przejechać się z dziennikarzem zajmującym się samochodami flotowymi Jakubem Tyrajskim z magazynu Flota.
Jazda testowa ma na celu sprawdzenie po pierwsze komfortu, a po drugie właściwości jezdnych i właściwości energooszczędnych.
Ten samochód ma trzy tryby jazdy. Czy możesz je przedstawić?
Tak, samochód posiada silnik elektryczny z baterią, z którego korzystamy. Możemy korzystać z tego silnika w trzech trybach. Auto e-Drive to jest tryb umożliwiający sterowanie systemem jazdy przy użyciu silnika elektrycznego. Pokazuje nam parametry jazdy na wykresie słupkowym w kontekście spalania paliwa konwencjonalnego. Drugim systemem jest Max e-Drive, czyli maksymalna jazda przy użyciu silnika elektrycznego. Moc i prędkość są zredukowane na rzecz oszczędnej jazdy. Przedstawia to się również w formie wykresu. Oraz trzeci, ostatni tryb, Safe, Jest to tryb mający na celu późniejszą jazdę przy użyciu silnika elektrycznego, utrzymywanie w pełni naładowanego akumulatora, czyli jest to najbardziej oszczędny tryb.
Czyli tutaj następuje kombinacja napędów. Raz działa silnik spalinowy, jazda na tym silniku powoduje, że ładujemy baterię, ale bateria też ładuje się podczas hamowania, na przykład kiedy jedziemy na samym silniku elektrycznym.
Tak, zgadza się.
O jakiś przykry przypadek, niestety musimy ominąć psa leżącego na drodze, potrąconego psa przez samochód.
Jeżeli chodzi o samo auto, możemy je ładować poprzez wtyczkę plug-in, czy poprzez specjalnie zamontowaną na ścianie dystrybutor umożliwiający szybkie ładowanie. Natomiast oczywiście w czasie jazdy rozpędzający się pojazd czy hamujący pozwalają odpowiednie urządzenia zamontowane na tarczach hamulcowych na odzyskiwanie energii wynikającej z hamowania.
I w tym momencie mamy załadowaną baterię na 100%. Mamy też zatankowany samochód po korek i robiąc 16 km trasy, spalanie, jakie pokazuje nam tutaj komputer, to 3,4 litra. Niesamowite, bo jedziemy w terenie górzystym, ta jazda jest no, taka kombinowana trochę, no i też nie jedziemy przez obszar zabudowany, więc dosyć szybko poruszamy się tutaj w okolicy Gór Świętokrzyskich.
No nie aż tak szybko, ponieważ poruszamy się średnio z prędkością między 50 a 80 km na godzinę. Natomiast jestem pewien, że auto jest w stanie poradzić sobie z dużo większymi prędkościami. Natomiast, tak jak mówiłem wcześniej, testujemy auto pod kątem możliwości wykorzystania silnika elektrycznego i jak najoszczędniejszego trybu jazdy, ale oczywiście z zachowaniem komfortu jazdy, nie wykorzystując silnika elektrycznego w 100%, ponieważ chodzi nam o to, żeby móc swobodnie przemieszczać się, nie obserwując parametrów oszczędności.
No tak, czyli po prostu maszyna służy człowiekowi, a nie człowiek jest podporządkowany temu, żeby tutaj ta wartość średniego spalania była jak najniższa. A w ogóle jaką technikę wybrałeś jazdy w tym momencie? Bo jedziemy teraz za ciężarówką, a jeszcze przed tą ciężarówką jedzie osobówka i tak naprawdę wleczemy się smutno.
Wleczemy się teraz, ponieważ zjeżdżamy z górki, doładowujemy, schamowując pojazd, czyli teraz wykorzystujemy ten czas, nie mogąc wyprzedzić pojazdów, ponieważ jedziemy krętą drogą w dół zbocza. Wykorzystujemy ten czas na dodatkowe podładowanie akumulatora. Odzyskujemy właśnie w tym momencie energię wynikającą z hamowania kół.
Ja sprawdzam teraz naszą mapę, którą dostaliśmy od organizatorów odcinka specjalnego, gdzie sprawdzamy się, jeśli chodzi o ekoefektywność jazdy. I tutaj wjechaliśmy do Świętej Katarzyny właśnie. Muszę Ci powiedzieć, że tutaj musimy uważać, aby skręcić odpowiednio w drogę 752 w lewo, w kierunku na Starachowice.
Już widzę właśnie to skrzyżowanie, do którego się zbliżamy.
O, rzeczywiście to jest to miejsce, tak.
<clears throat> Dojeżdżamy do skrzyżowania i też w tym momencie odzyskujemy energię.
Spalanie, jakie mamy teraz, to 3,8 litra, czyli spaliliśmy więcej paliwa, a akumulator jest naładowany W jakiej wielkości?
W 70%.
Czyli 30% akumulatora już zużyliśmy tej mocy. Zasięg tego samochodu na napędzie elektrycznym to około 40 km.
Tak, 40 km jest to wartość wyliczona przez specjalistów, zakładająca nie tyle możliwości koncepcyjne pojazdu, o ile w zamierzeniu wykorzystywania auta do jazd typowo dojazdowych do pracy. W ciągu dnia większość z nas nie pokonuje większej ilości kilometrów niż 40 na dojazd i powrót do pracy. Natomiast oczywiście możemy wykorzystywać auto do pokonywania dłuższych tras, choćby weekendowych. Raz, że w oparciu o silnik elektryczny, o jazdę kombinowaną, czy w końcu o konwencjonalne zasilanie, co zasadniczo wydłuża nam zasięg.
Widziałem na drogowskazie, że mamy 7 km do Bodzentyna. Tam będziemy mieć kolejny punkt, w którym zmienimy nasz kierunek i wtedy usłyszymy się znowu. Był to Jakub Tyrajski z magazynu Flota. Motoryzacja to nie tylko samochody, to także infrastruktura, drogi, stacje benzynowe, parkingi. To także fabryki samochodów czy salony sprzedaży, które, nie wiem czy wiecie, mogą być zbudowane w sposób niezwykle nowoczesny. To znaczy według założeń budownictwa pasywnego, gdy chociażby energia pozyskiwana jest z paneli słonecznych, oświetlenie zużywa minimalne ilości prądu, a krany wyłączają się automatycznie. Chłodzenie czy klimatyzowanie serwerowni w budynku odbywa się też w sposób, który sprawia, że salonowi samochodowemu BMW ZK Motors w Kielcach należy się palma pierwszeństwa, bo jest pierwszym na świecie salonem sprzedaży tej marki wyposażonym w tak nowoczesne instalacje. Mówi jego właściciel Zbigniew Kała.
Na całym budynku jest jedna centrala klimatyzacyjna, którą tutaj widzicie Państwo nad drzwiami. Jest to centrala klimatyzacyjna do naszej serwerowni. Ponieważ już serwerownia wymaga odpowiednich temperatur, a chłodzenie budynku mamy zapewnione przez kolektory pionowe poziome, przez pompy ciepła, jak i też przez centrale wentylacyjne, gdzie powietrze do central wentylacyjnych jest dostarczane poprzez grunt. Na etapie budowy przy samych fundamentach położone są rury powietrzne, średnica 40 cm i połączone ze sobą średnicą 25 cm. Czerpnie tych powietrza to są nic innego, tylko te reklamy, które tam Państwo widzą na parkingu u góry, przed wejściem do salonu, jak podejdziecie, to usłyszycie tam taki delikatny szum, bo to jest czerpnia powietrza, która zasysa powietrze do centrali wentylacyjnej. Przez to powietrze się w zimę ogrzewa, w lato chłodzi. I tu nie ma na tym obiekcie żadnej centrali klimatyzacyjnej oprócz tej. A przeżyliśmy w zeszłym roku, pamiętamy w 2015 roku rok ciepły i pracownicy, którzy tutaj stoją, mogą potwierdzić, że jak przyjeżdżali na wizytację, zawsze było chłodno, nic na nikogo nie wiało.
Ponieważ u nas poprzez zastosowanie ogrzewania płaszczyznowego w podłodze i chłodzenia płaszczyznowego, u nas nasz salon chłodzi podłoga. W tej chwili Państwo zobaczą po kolei pompę powietrzną, która odbiera powietrze z toalet i zamienia to powietrze zużyte, wiadomo, że z toalet jest powietrze zużyte, zamienia w ciepłą wodę użytkową. To jest nasz poziom -1 magazynu.
Był to Zbigniew Kała, właściciel salonu sprzedaży BMW ZK Motors w Kielcach. A teraz wracamy do samochodu, w którym jadę z dziennikarzem magazynu Flota Jakubem Tyrajskim. Właśnie udało nam się zejść do wartości 3,3 litra benzyny na 100 km przy spalaniu, a jaką mamy pojemność baterii?
Mamy połowę baterii, ponieważ mieliśmy całkiem sporo podjazdów pod górę, ale dzielnie odzyskujemy energię, zjeżdżając z wzniesień.
No będzie to trudne na przykład teraz, bo przed nami kolejne wzniesienie.
Tak, ale wykorzystując programy, którymi dysponuje auto, włączyliśmy właśnie tryb Safe, o którym wspominałem wcześniej, który pozwoli nam na zmaksymalizowanie energii odzyskiwanej podczas hamowań. Dlatego teraz korzystamy z silnika elektrycznego, podjeżdżamy na wzniesienie i zjeżdżając z tego wzniesienia, opadając, będziemy doładowywali akumulator.
Minęliśmy samochód klasy średniej, około 20-letni, stojący przy jakimś domu. Tamta motoryzacja, a ta motoryzacja, którą my się poruszamy, to jest w ogóle jakiś kosmos, to jest przestrzeń, która już jest za nami i to właściwie należy odmierzać właśnie w latach świetlnych.
No tak, niebywale od momentu wynalezienia maszyny parowej przez silniki diesla, silniki benzynowe, ekologiczne, po tak gwałtowny rozwój energii elektrycznej i jej wykorzystania w codziennym życiu, możemy mówić o skoku cywilizacyjnym. No, silnik elektryczny wykorzystujemy na odcinkach przede wszystkim miejskich, tam gdzie możemy poruszać się z mniejszą prędkością. Przemieszczamy się raz, że w korkach, dwa, sygnalizacja i ruch miejski, jego natężenie ograniczają nasze możliwości, ale właśnie dzięki temu paradoksalnie możemy zaoszczędzić w naszych portfelach i wspomóc naturę.
Zostawmy na chwilę sprawy technologii, stylu jazdy i możliwości, jakie daje nowoczesna motoryzacja i teraz w programie Bizon, biznes odpowiedzialny i nowoczesny w Muzo FM zainteresuje Was akcją społeczną, w której wziął udział mój kolejny rozmówca. To Maciej Janczak z Akademii Autoasertywni. O tym, jak ważny to głos i działanie, niech świadczy fakt, że w krajach takich jak Polska, czyli OECD, młodzi kierowcy to 27% ofiar śmiertelnych wypadków, mimo że stanowią jedynie 10% Z nas wszystkich, kierowców.
Akcja Akademii Auto Świat Autoasertywni skierowana jest głównie do młodych osób, do przyszłych kierowców i do kierowców, którzy dopiero co zrobili prawo jazdy. Generalnie chodzi nam o to, by młodzi kierowcy nie ulegali presji pasażerów z tylnego fotela, z tylnej kanapy. Bardzo dużo wypadków spowodowanych jest niestety właśnie zachowaniem pasażerów, którzy wpływają na kierowcę, a ten w sposób nieodpowiedzialny po prostu wykonuje ich polecenia, ich wskazówki.
I to szczególnie dzieje się w przypadku ludzi młodych.
W większości wypadków tak, no bo wiadomo, że kierowcy już z większym stażem, troszkę starsi, bardziej doświadczeni, wiedzą, że to, co zrobią za kierownicą, potem może być bardzo przykre w skutkach, a młodzi jeszcze nie mają tego doświadczenia i nasza akcja właśnie zmierza do tego, aby im to uświadomić.
To chyba nie jest proste, nauczyć młodego człowieka, aby nie ulegał wpływowi swojego własnego środowiska, bo kiedy jest się w wieku, no nie wiem, tych właśnie nastu lat, 20 lat, to środowisko kształtuje bardzo często młodego kierowcę, czy to jest chłopak, czy dziewczyna.
Jak najbardziej. Natomiast bardzo trudno w ogóle jest dotrzeć do tych ludzi, spotkać się z nimi i wyrazić w nich pewne zainteresowanie tematem. Wiadomo, że pewnego rodzaju bojaźliwość, uległość w ich wieku jest bardzo niezręcznie odbierana przez rówieśników. Stąd nasza akcja Autoasertywni, czyli nie prowadzę pod wpływem pasażerów, ma przed sobą bardzo dużą górę do pokonania.
Mhm. To jak dotrzeć do tych ludzi?
Przede wszystkim angażując ich w nasze działania, czyli chcemy z nimi pracować, pokazywać, jak to wygląda, natomiast nie chcemy ich straszyć, nie chcemy ich w jakiś sposób przerażać, natomiast uświadomić, że działania kierowcy i podejmowane przez jego decyzje będą ciążyły na nim potem w ewentualnych skutkach i w odpowiedzialności.
Do dużej ilości młodych ludzi już dotarliście?
Przez czas naszej akcji, czyli 14-18 marca tego roku, żeśmy dotarli do około 6 tysięcy osób w całej Polsce.
Czy w jakiś sposób można sprawdzić to, czy te wasze spotkania dały efekt?
W tej chwili jest to taki element niemierzalny, natomiast mamy nadzieję, że świadomość, którą żeśmy przekazali, informacje, które pokazujemy na naszych warsztatach, bo tak to należy nazwać, po pewnym czasie pokażą na naszych drogach zmniejszoną liczbę wypadków, no i przede wszystkim zmniejszoną liczbę tych zabitych, których na naszych drogach jest bardzo dużo.
Dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Rozmawiałem z Maciejem Janczakiem z Akademii Autoasertywni. I na zakończenie programu, w którym mówiliśmy o motoryzacji przyszłości, wracam do Roberta Przybylskiego, dziennikarza motoryzacyjnego z Rzeczpospolitej. Jedziemy samochodem i rozmawiamy m.in. o naszej przyszłości na drogach. W twoim przekonaniu, jaki będzie ten napęd przyszłości, na którego czekają wszyscy kierowcy?
To jest dobre pytanie. Widać po producentach samochodów, nawet po największych koncernach, że Oni nie trzymają jajek w jednym koszu. Toyota czy BMW czy General Motors, Volkswagen inwestują w najróżniejsze rozwiązania. Są to coraz lepsze silniki benzynowe, coraz lepsze diesle, coraz lepsze hybrydy, bo przecież tych hybryd w przypadku wymienionych koncernów już mamy trzecią albo czwartą nawet generację. Wchodzimy w napędy wodorowe. <clears throat> Mamy do tego jeszcze napędy gazowe, przecież mamy gaz ziemny, mamy gaz płynny. Co prawda on może w osobówkach nie jest specjalnie stosowany, niemniej takie rozwiązania są też próbowane, one są częściej stosowane w ciężarówkach, ale ta technologia też jest i też trzeba o niej pamiętać, że jeżeli nagle twierdzimy, że z wodorem jest kłopot, że nie ma prostego sposobu otrzymywania tego gazu i ogniwa paliwowe będą jednak zbyt drogie, wobec tego na przykład gaz ziemny, czy ewentualnie biogaz, który jest w sumie metanem, czyli tym samym co gaz ziemny, również może być rozwiązaniem, więc technologii jest kilka, ale żadna nie jest dominująca. One są wszystkie obiecujące, wszystkie są na tyle obiecujące, że opłaca się w nie inwestować, ale która zwycięży, jeszcze nie wiemy. To jest identyczna sytuacja jak pod koniec XIX wieku albo na przełomie XIX i XX wieku, gdzie o pierwszeństwo konkurowały ze sobą silnik benzynowy, silnik elektryczny, silnik parowy. I okazało się po kilku latach, że jednak ten benzynowy jest najpraktyczniejszy, ale przecież popatrzmy, no, czy jest rozsądne wożenie ze sobą 50 litrów wybuchowej cieczy? No przecież no nie, każdy powie, że to jest głupota, więc patrząc właśnie z tamtej perspektywy wszystko było możliwe. Teraz uważamy, że tylko benzynowe albo tylko diesle są rozsądne, ale tak naprawdę wyrok historii może być zupełnie inny. I zobaczymy w ciągu, podejrzewam, najbliższej dekady już będziemy wiedzieli, co zwycięży.
Pozdrowienia dla wszystkich kierowców. Paweł Oksanowicz, słyszymy się za tydzień w tym programie. Bizon, biznes odpowiedzialny i nowoczesny w Muze FM. A teraz wracamy do grania.